Historia o prostocie, adrenalinie i sekretnym życiu technik karate. Wyobraź sobie taką scenę: uliczka, późny wieczór, nagłe zagrożenie. Serce zaczyna bić jak oszalałe, świat wokół zwalnia, a ty stajesz jak wryty. Znasz to uczucie, prawda? To zamrożenie, powszechna reakcja naszego ciała na potężny zastrzyk adrenaliny. Właśnie w takich momentach, kiedy instynkt każe uciekać lub walczyć o życie, skuteczność samoobrony nie opiera się na wyszukanych piruetach czy skomplikowanych chwytach. Jej sekret tkwi w czymś o wiele prostszym, w prostocie. Mistrzowie karate od lat powtarzają, w obliczu nagłego ataku liczą się tylko jasne, zwięzłe ruchy. Dlaczego? Bo pod wpływem adrenaliny nasz mózg odmawia posłuszeństwa, jeśli chodzi o przypominanie sobie skomplikowanych sekwencji. To jak próba rozwiązania trudnego równania matematycznego podczas jazdy na rollercoasterze, praktycznie niemożliwe. Aby przełamać to paraliżujące zamrożenie, potrzebujemy garstki fundamentalnych technik, wyćwiczonych do tego stopnia, by stały się drugą naturą, odruchem mięśniowym. Coś, co wykonujemy, zanim zdążymy o tym pomyśleć. Ale tu pojawia się pewien paradoks. Często te podstawowe techniki, szlifowane latami na dojo, są ćwiczone w bardzo ograniczony sposób. Karateka kontra karateka, atak i ściśle określona obrona. Klasyczne blokowanie ciosu to często reakcja na jeden, konkretny typ ataku, w jednej, określonej sytuacji. Problem w tym, że realne zagrożenie rzadko kiedy jest tak uprzejme, by przebiegać według scenariusza z treningu. Jeśli sytuacja choć trochę odbiega od podręcznikowej, technika staje się bezużyteczna. Weźmy na przykład Shuto Uke, często tłumaczone jako blok ręką mieczem. Wielu widzi w tym tylko sposób na zatrzymanie uderzenia pięścią. Ale co, jeśli spojrzymy na ten ruch inaczej? Co, jeśli ten elegancki, płynny ruch nie był pierwotnie stworzony tylko do blokowania? Co, jeśli kryje w sobie o wiele więcej możliwości? Osobiście głęboko wierzę, że prawdziwa siła tradycyjnych technik tkwi w ich uniwersalności. Ruchy, które ćwiczymy, nie powstały z myślą o jednej, jedynej aplikacji. Są bardziej jak narzędzia wielofunkcyjne, oferują szereg opcji w zależności od sytuacji. Używanie techniki tylko w jeden sposób, tylko przeciwko jednemu rodzajowi ataku, to ogromne ograniczenie. To jak posiadanie szwajcarskiego scyzoryka i używanie go tylko do otwierania puszek.
Ograniczające, prawda? Dlatego, nawet jeśli prostota jest kluczem do skutecznej samoobrony, ważne jest, by patrzeć na każdą technikę, każdy ruch, z ciekawością i zadawać sobie pytanie, co jeszcze mogę z tym zrobić? Fundamentalne zasady ruchu pozostają niezmienne, ale jego zastosowanie może się drastycznie różnić w zależności od kontekstu. Ćwiczenia na dystans w dojo, gdzie technika jest rozpoznawalna i mamy czas na reakcję, to jedno. Ale prawdziwe zagrożenie to często bliski kontakt, szybkość, chaos. W takim środowisku, jednowymiarowe techniki po prostu zawodzą. Dlatego przyjęcie prostoty nie jest oznaką słabości, ale strategicznym wyborem. Kiedy zrozumiesz prawdziwą wszechstronność podstawowych ruchów, odkryjesz, jak efektywnie wykorzystać mechanikę swojego ciała, maksymalizując siłę każdego działania i zawsze, ale to zawsze, mając w zanadrzu kolejną opcję. Jak powiedział Kiyoshi Arakaki z Musokai, wszyscy myślą, że Shuto to technika, która używa ręki jak miecza lub noża. Zgodnie z definicją, dlatego technika staje się martwa. Zakres samego terminu jest zbyt ograniczony, aby objąć esencję Shuto Uke tradycyjnego karate. To piękne podsumowanie, prawdziwe mistrzostwo polega na odkrywaniu wielu oblicz prostoty i sekretnego życia, które kryje się w każdej technice. Co wy myślicie o tym, o czym dziś rozmawialiśmy, o tej ukrytej wszechstronności technik i znaczeniu prostoty w samoobronie? Czy zgadzacie się z tym, że podstawowe ruchy kryją w sobie o wiele więcej, niż widzimy na pierwszy rzut oka? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze przemyślenia na ten temat. Może macie swoje ulubione techniki, które stosujecie na różne sposoby? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii i doświadczeń. Jeśli ten temat was zaciekawił i chcecie zgłębić świat karate, samoobrony i sztuk walki, serdecznie zapraszam do przejrzenia innych materiałów dostępnych na kanale. Znajdziecie tam więcej analiz, wskazówek i ciekawostek. Jeśli film wam się podobał i był dla was wartościowy, zostawcie proszę łapkę w górę, to dla mnie jasny sygnał, że warto tworzyć więcej takich treści. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, kliknijcie przycisk subskrybuj i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Będzie mi bardzo miło was tu częściej widzieć. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.